Zobaczcie, imak 70 na 70. Jak wygięty jest spód. A dlaczego? Bo ktoś zrobił rysunek, nie zastanowił się nad tym, jakie będą działać siły i ktoś powielał jego błąd. Jakie tutaj będzie, z jakich noży będzie tu korzystane? Nóż 12 na 12. Głębokość kanałka 18. Pytam się, po co? Po co, na co, w jakim celu? Żeby łatwiej było to rozginać. Góra też jest dość cienka, no ale góra tak się nie powyginała. Ale jak już będziemy robić imak, to górę zrobimy też grubszą ze 2 mm. No tutaj są jakieś punkty pod zatrzaski. To też trzeba będzie jakoś to zrobić, ustawić według starego, naostrzyć ładnie wiertło i pozaznaczyć. Tu ładnie zrobiona jest faska, że jak dokręcamy imak, to tak się bardzo nie wyrabia. Zobaczymy, tam kartkę mam, ile do osi ma imak, czy w razie czego milimetr dwa będzie można zrobić grubszy spód, a przez to uzyskamy wytrzymalszy imak. O, śruby M8 to ok. Otwór FI 12 ok. No i trochę czasu i zrobimy imak. Tutaj płaszczyzny, tutaj też tak widać, że są, zobaczcie, tu jest uskok i to duży uskok wszędzie. Nie, tu nie ma. Tutaj też jest, o, z tej strony uskok. Tu jest uskok. Tu nie ma. Po dwóch przeciwnych stronach nie ma, nie wiem. Na tych dwóch rogach jest uskok. Co to jest uskok? Po prostu tu jest podniesiona ta płaszczyzna w stosunku do tej płaszczyzny o jakieś 1/10, 2/10. Trudno to zmierzyć, no można mikromierzem było, ale tu jest łuk, także może być błąd. Także zobaczcie, imak z wyglądu ładny, a zobaczymy tutaj, no o, zobaczcie, na równej blasze nawet się buja. Buja się. Łódka po prostu zrobiła się po korzystaniu z imaka łódka. Także wkrótce zrobię taki nowy, podobny i lepszy. Dziękuję za łapki, zapraszam na kolejne filmiki.